Witajcie w kolejnym filmie na naszym kanale. Zabieramy Was dziś do bardzo ładnego miejsca w Tatrach Zachodnich. Zaparkowaliśmy już samochód, idziemy jeszcze tylko kupić bilety i widzimy się na szlaku. Zaczynamy od takiej prostej ścieżki, tylko że jest ona bardzo długa. Także pewnie dobre 2 godziny marszu od kasy do schroniska. A jesteśmy tutaj zimą i jest mało ludzi, tylko że w sumie też weszliśmy dosyć wcześnie, bo możemy sobie iść komfortowo we dwoje, rozmawiać. Mamy taką ciszę, spokój i czas dla siebie. Co masz dobrego?
Czekoladkę chcesz?
Chcę. Wiecie, czego nie lubię w zimie? Tego, że żeby cokolwiek zrobić, to trzeba ściągać rękawiczki. <laughs> Jest, kurczę, bardzo niewygodnie.
No ale teraz no mamy te, więc jest łatwiej.
No tak, mamy dwie warstwy, a w tych jest prościej. O, trochę już przymarza.
Dobra.
Za gorąca herbata?
Trochę tak, trochę wrzątek, ale w ogóle dobry termos, ale już nam się kończy <laughs> powoli.
No, trochę już umiera. A generalnie gorąca herbata,
Chociaż nie, jak to zejdzie, to będzie spoko, nie? No.
no zmieni kolor. Gorąca herbata to jest największe dobrodziejstwo na szlaku. Ja pamiętam, jak my pierwszy raz szliśmy na Grzesia i nie mieliśmy nic gorącego i piliśmy tą zimną, lodowatą wodę.
Mhm.
Boże. Dramat. Zawsze zabierajcie termos z czymś gorącym, bo to jest podstawa na zimę. Tu jest fragment taki bardziej skalisty dookoła. Coś jak w Kościeliskiej.
A ten budynek był kiedyś schroniskiem.
Generalnie to schronisk po drodze było podobno kilka, bo było to bardzo popularne miejsce. A akurat to schronisko, z tego co wyczytaliśmy, nie słynęło z najlepszej jakości czy jedzenia, czy miejsc noclegowych. No i później TPN to po prostu odkupił i zrobił jakiś budynek dla własnej użyteczności. O, nawet stoi na podjeździe teraz auto TPN-u. Co tu mamy? Leśniczówka?
Tak.
I kancelaria. Nie widzimy stąd jaka.
O.
Po drodze, po lewej stronie, będziemy mijać kilka odbić szlaków w lewo. Ale jeżeli chcemy dojść do Chochołowskiej, to nigdzie nie skręcamy, tylko ładujemy ciągle prosto.
A jeszcze z kolejnych ciekawostek to Dolina Chochołowska nie należy do Tatrzańskiego Parku Narodowego.
W wyniku sporów została przyznana wspólnocie 8 zrzeszonych wsi witowskich i to do nich należy dolina. Dla nas nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze, ale z tego co odczuwam, to tutaj za parking zapłaciliśmy 15 zł, a tam w tych TPN-owskich jest 30 albo 35. No i po ponad godzinie spokojnego marszu chyba pierwszy raz robi się nam trochę pod górkę. Oczywiście nie jest to jakieś przerażające i spokojnie sobie tutaj dacie radę. Ale pamiętam, że gdy szliśmy tu poprzednio, to było tu bardzo ślisko. Także dobrze mieć w plecaku jakieś raczki, żeby w razie czego móc je założyć i nie zrobić sobie krzywdy. Jesteśmy już blisko schroniska. Później zaczęliśmy mijać trochę więcej ludzi niż na początku, ale chyba większość poschodziła w te boczne szlaki, gdzieś tam na Trzydniowiański. I teraz to w sumie przed sobą widzimy tylko jedną osobę. No za nami jakaś grupa, ale znowu mamy taki luz. W ogóle jak na zimę, no to warunki są fajne, bo wiatru praktycznie nie ma. No nie powiemy, że jest jakoś super ciepło, ale nie odczuwamy chyba dyskomfortu, co?
Nie, nie jest mi zimno. Na początku trochę. No ale to kwestia, no nie wiem, 5 minut i od razu człowiek się rozgrzeje.
No właśnie, pierwsze kroki najgorsze.
I dobrze, że mamy podwójne rękawiczki.
Podwójne rękawiczki to zdecydowanie kamień milowy.
Tutaj zabunkrowana ja przynajmniej jestem, jakbym była w jakimś gorsecie ortopedycznym.
<laughs> W takim kołnierzu, nie?
Tak, kołnierzu, czym gorsecie, czemu powiedziałam?
<laughs>
Ale są takie gorsety też, ale to bardziej na żebrach.
Są takie gorsety. No. W ogóle mi Chochołowska zawsze kojarzy się z tymi szałasami. Kiedyś było ich tu o wiele więcej niż jest teraz. Pewnie pamiętacie, jak przy Dolinie Strążyskiej mówiliśmy, że tam wypasano około 400 owiec. To tutaj wypas był gigantyczny, bo tu wypasano około 4000 owiec,
Chciałabym to zobaczyć.
a wypasano jeszcze bydło. Także to były tłumy owiec, tłumy ludzi, no bo przecież ktoś to musiał ogarnąć, a było co robić. I tych szałasów, bacówek też było tu dużo więcej. Ale niestety później przyszły czasy przykre i smutne. Druga wojna światowa. I to było dobre miejsce dla partyzantów. Było się gdzie ukrywać. No i w 1945 roku Niemcy większość tych szałasów, które tu były, spalili. Włącznie ze schroniskiem, które również wtedy zostało spalone. Także dzisiaj jest już to tylko jakaś tam pozostałość po tym, co było kiedyś.
Zobaczcie w ogóle na te widoki. Rewelacja.
Nie lepiej się.
Ej, <laughs> już wiem co ty.
No ale musi być, to jest tradycja.
<laughs> No dobra, jak tradycja to niech będzie. Tradycję trzeba pielęgnować. Kiedyś pamiętam, że jak tutaj dotarliśmy, to się zastanawialiśmy, gdzie iść do schroniska. Czy tam? No tam to raczej nie, tam jest kaplica, później ją pokażemy. Ale zasadniczo do schroniska idziemy prosto, bo tu trochę brakuje tego słupka. Niby wydaje się to logiczne. Kurde, no jaka pogoda, nie spodziewałem się tego.
No jest pięknie, bardzo dobrze, zero wiatru.
<laughs> No póki co tak. Tam na grani później pewnie nas trochę przewieje.
Na grani będą na grani.
I przewiani.
<laughs>
Tu na tych szałasach, które zostały, są tabliczki, że są to obiekty zabytkowe. Także my musimy to uszanować i nie próbować gdzieś tam wchodzić. Nie wiem, czegoś tu mazać, bo to też ostatnio w Tatrach się zdarza. Tylko uszanujmy to miejsce takim, jakim jest.
No i mamy schronisko.
Ura! Można powiedzieć, że koniec części pierwszej.
Tak.
Prawie koniec, bo jeszcze musimy wejść pod górę.
O nie.
Po schodach.
Jak damy sobie z tym radę?
Ośnieżonych. Stromych. My jeszcze nic nie jedliśmy w tym schronisku, nie?
Chyba nie. To trzeba coś przetestować.
Mhm. A jak wchodzimy do schroniska zimą, to pamiętamy o tym, że ściągamy raki, raczki, czy co tam mamy na nogach i nie niszczymy im podłogi.
O, uważaj. Będą wdzięczni na pewno. My już zjedliśmy jajecznicę i idziemy w kierunku Grzesia.
Na wyjściu ze schroniska idziemy w lewo i teraz zacznie się tak naprawdę prawdziwa zabawa. No bo tu już będzie stromiej, a nie taka ścieżka jak wcześniej.
Może kijki wyciągniemy.
Kijki, no i na pewno raczki. W sumie nie wiem, czemu nie zrobiliśmy tego od razu po wyjściu ze schroniska. No to dobra. Raczki założone. Kije naszykowane. Słońce wychodzi, więc będzie jeszcze cieplej. Nic, tylko iść do góry.
Ale tam już ładny widok.
Mhm. No jak takie niebo nam się utrzyma, a wszystko wskazuje na to, że tak, to z góry będzie po prostu rewelacja. Początek szlaku jest dosyć stromy. Od razu widać, że charakter miejsca, do którego idziemy, jest zupełnie inny niż sama droga do Polany Chochołowskiej. Także tu już będzie trochę trudniej. Ale słoneczko tak świeci, że ja już sobie zdjąłem w ogóle czapkę. Zdjąłem te grubsze rękawice. No i jak na razie to jest mi ciepło.
Także zapowiada się to bardzo fajnie. No generalnie tutaj jak chcecie iść, to przynajmniej w chwili obecnej, bez przynajmniej raczków, byłoby mega ciężko. Albo byście się ślizgali, albo w ogóle byście odpuścili. Także jak nie macie, to musicie sobie kupić.
Słońce zaczęło mocniej świecić, więc założyliśmy okulary, ponieważ takie promienie są bardzo szkodliwe dla oczu, szczególnie jak jest śnieg. I spojrzeć po prostu na taki śnieg, jak jest takie słońce, to jest bardzo szkodliwe.
No, dokładnie. Zresztą latem też ja już nieraz tak miałem,
Tak, tak, latem też oczywiście, ale
że już później pod koniec na zejściu to mnie oczy piekły często.
tak.
Ja muszę sobie kupić jakieś okulary, które mi się <laughs> będą podobać, bo te mi się nie podobają, więc unikam ich noszenia. Jakby to było najważniejsze. I tak sobie przemierzamy kolejne metry. Po lewej stronie widzimy Polanę Chochołowską. Razem z tymi wszystkimi szałasami. W sumie jesteśmy już dość wysoko.
No już ładny to widoczek.
Generalnie, tak jak powiedziała Angie, no idzie się bardzo przyjemnie. Nie jest to jakieś arcytrudne miejsce. Nie jest też jakieś super wymagające. A widoki są naprawdę fajne.
Ale zawsze należy zachować ostrożność.
Zdecydowanie. Ale chodzi mi o to, że nie trzeba się pchać tylko na te trudne, wymagające szczyty. Na tych prostszych też będą fajne widoki. A przy okazji można się trochę z tą zimą obyć. Nabrać jakiegoś tam doświadczenia. Generalnie to plan jest taki, że dojdziemy do Grzesia i zobaczymy co dalej, bo warunki są na tyle zachęcające, że w sumie to fajnie byłoby podejść na przykład gdzieś jeszcze na Rakoń, bo na Wołowiec to wydaje mi się, że bez raków i bez czekana bym nie chciał, bo tamto podejście jest takie strome, pamiętamy to z lata, a tam jakby się przewrócić i nie mieć czekana i przede wszystkim nie umieć tym czekanem hamować, to może być kiepsko. Zasadniczo zobaczymy, czy uda się zrobić ten Rakoń, bo przez to, że są teraz ciągle jakieś ostrzeżenia, że jest zła pogoda, jest niebezpiecznie, to planowaliśmy tylko Grzesia i w sumie wystartowaliśmy sobie koło 8.
Tak.
Okaże się na miejscu, zobaczymy, jakie warunki będą.
Dokładnie, nic na siłę. Pamiętajcie, że te Tatry zachodnie są uznawane za łatwe, ale też tutaj ludzie się gubią, giną. Pamiętajcie, że na Wołowiec, czy nawet jeszcze dalej, to jest kawał drogi. W dwie strony to jest dobre 10 godzin latem. Zimą raczej nie dacie rady zrobić tego przed zmrokiem.
Więc tylko dla przygotowanych i tylko no, jak ktoś bardzo wcześnie wyjdzie.
Dokładnie.
Bo zimą wiadomo, że ten zmrok zapada szybciej.
Tak. Także tam możecie iść, jak jesteście doświadczeni. Znacie przebieg szlaku, bo to jest chyba zimą najistotniejsze.
Tak, bo zimą czasami się zacierają ślady, więc można się pogubić.
Dokładnie. Angie. Chyba już niedaleko.
No, niedaleko. Gdzieś tam.
No właśnie, czy to tam już byłby szczyt?
Zapewne.
Mi się wydaje, że to coś za szybko, ale dobra. Zobaczymy. Ale panorama. Ale rewelacja. Angie, czy wyobrażasz sobie czasem, jak wygląda raj?
Czasem.
Jak dla mnie, gdybym miał sobie wyobrazić, jak mógłby wyglądać raj, to mógłby wyglądać właśnie tak. Przepięknie. To jest totalna rewelacja. Gdy pierwszy raz byliśmy tu zimą, to nic stąd nie było widać. Tylko ten znak tam na szczycie i krzyż. A dziś mamy super widoki. Co tu dużo mówić. Uhuhu.
Jesteśmy. Pięknie tu jest. To jest taki jeden ze szczytów z piękniejszymi widokami. Prawda?
Zdecydowanie. A taką pogodę jak dziś, to ja poproszę zawsze.
Smacznego.
Teraz schodzimy już na dół. Zdecydowaliśmy się, że nie idziemy jednak na Rakoń, bo tak naprawdę zanim byśmy tam dotarli, to by była 14. O 16 robi się ciemno, więc pewnie nawet nie zdążyli, nie ma szans, żebyśmy nawet do schroniska wtedy zdążyli zejść jeszcze przed zmrokiem. Także, żeby iść na Rakoń, to za późno po prostu wystartowaliśmy. Teraz pytanie, czy żałujesz, że tam nie dojdziemy?
Nie, bo stąd były przepiękne widoki.
No właśnie, <laughs> ja też w ogóle nie żałuję, bo jest naprawdę fajnie. Więc chyba bez sensu się pchać, wiesz, jak nie mamy rezerwy czasowej. Wtedy jest trochę inaczej, tak się śpieszysz, a to nie pomaga.
No i już byliśmy na Rakoniu latem.
No tak. Zimą też przyjdziemy, tylko po prostu wyjdziemy jeszcze przed świtem. No to już rozpoczynamy definitywne zejście.
Tak, bo na chwilę się zatrzymaliśmy, żeby podziwiać widoki, się nimi upajać. No ale przepiękna pogoda, super trafiliśmy.
No właśnie, słuchajcie, jest tak pięknie, że schodzić się po prostu nie chce.
Ale trzeba.
Ale trzeba. Zasadniczo co do pogody, jest idealna. Teraz była seria dużych wypadków w Tatrach. TOPR wydał ostrzeżenie, ludzie tam ostrzegali, żeby nie wychodzić zbyt wysoko. No i my z tego powodu nastawiliśmy się na Grzesia. W praktyce, gdybyśmy wyszli wcześniej, to ten Rakoń nie byłby zbyt wymagający i dużo ludzi tam jeszcze szło. Ale dobra. Zawsze lepiej gdzieś nie pójść, niż później nie wrócić.
A na wyższe partie pójdziemy zimą, ale gdy odbędziemy kurs.
No dokładnie.
I jak ci się schodzi?
Kurczę, no zejście to jest ekspres. To nie jest polska kolej, tylko to jest jakieś TGV.
<laughs>
<laughs> No pod górę wiadomo co innego, ale teraz z górki siłą rozpędu to...
Przyjemnie.
No i dobra. Dotarliśmy do schroniska i idziemy tędy. Chyba. <laughs> Dobra, coś tam widać, że są jakieś ślady.
To było pewnie tędy.
I jesteśmy przy kapliczce, w której mszę odprawiał papież Jan Paweł II. I ogólnie Dolina Chochołowska była jego ulubionym miejscem w górach.
A gdyby ktoś miał ochotę wziąć udział w mszy w takim fajnym miejscu, które, tak jak powiedziała Angie, też lubił i odwiedzał Karol Wojtyła, no to msze odbywają się tu.
Od czerwca do września w niedzielę, godzina 13.
Tak. Także wtedy możecie przyjść i się tu pomodlić. Są ławeczki, nawet dosyć dużo.
Tak, i w środku też. Mniej, ale dosyć mało miejsca.
No tak, nie wejdziemy, bo jest kłódka. No i z tej kaplicy mamy tutaj bezpośrednią ścieżkę do tego głównego szlaku. No i idziemy już teraz w lewo. I wracamy na parking do auta. I jesteśmy z powrotem na tym samym szlaku co rano. No i jesteśmy już praktycznie na samym końcu. A właściwie to na początku <laughs> Doliny Chochołowskiej.
No tak.
Zejście się bardzo ciągnie, bo jest takie same, jest takie długie. Jeszcze w pierwszą stronę widzi się, że są tam jakieś góry czy coś i jest inaczej. A z powrotem już się trochę dłuży. No i kończymy. Nie nagrywaliśmy już to za bardzo nic więcej, no bo jest to samo co i w pierwszą stronę. Dziękujemy za oglądanie filmu do końca, a także za każdą zostawioną łapkę w górę i subskrypcję kanału. Jeżeli podobał Wam się materiał, to zapraszamy do obejrzenia innych filmów na naszym kanale.